Cześć, witajcie, tutaj ja, Avi, bądź jak wolicie DawidAvi, Dawid Avi, tak, bo tak dla jasności. <laughs> Witam was w Little Big Planet na PSP, oczywiście po raz chyba trzeci, tak mi się wydaje, poziomy opowieści. Oczywiście dzisiaj jesteśmy w Orient, tak, Oriencie, chciałem powiedzieć, ale napiszę Orient, nie wiem, czy to się odmienia, nieważne. Następny poziom, jaki nas czeka, to Smoczy Kęs. Chciałem powiedzieć Smocze Kęsy, ale może nie będę tego odmieniał, tak jak już powiedziałem, nieważne. Na samym początku chciałbym was oczywiście zaprosić do pozostawienia jakiejś oceny, subskrypcji bądź komentarza. Naprawdę byłoby mi bardzo miło i dziękuję, jeżeli to zrobiliście. Nagrywam to jakby może nie trzeci raz pod rząd, ale jeszcze nie publikowałem dwóch poprzednich odcinków, więc jeszcze nie znam waszej opinii na temat bonusowych leveli. Więc dowiem się najpewniej w następnym odcinku, tak? Co z tym zrobić? Czy to jest dobry pomysł, aby na pewno, żeby co? No żeby zrobić specjalne odcinki pod koniec serii, jakie przechodzimy. Bo myślę, że to byłby dobry sposób, ale zrobiliśmy tak z serią Little Big Planet 1. To wyszło to średnio, a na Sackboy Big Adventure to było to w sumie naprawdę superowy pomysł, więc dajcie znać, co uważacie o tym w części oczywiście na PSP, tak? Bo to jest Little Big Planet na PSP. Na tej części strasznie długo się ładują poziomy. Zauważyłem. Okej. To przeciw... Ale nuta! Wow! To przeciwsmokowa wyrzutnia sztucznych ogni. Kiedy nauczysz się jej używać, dostaniesz ruchomą wersję. Spoko. Enter. Enter. Mamy to, dobra. Dobra, wchodzimy na górę. To jakiś płomień? <laughs> Ciężko powiedzieć, co to jest. O! Czekajcie. Dobrze, że nie weszłem tam. Ho! Dobra, mam to. Ej, ale jestem mistrzuniem i ja cię kręcę, to zawsze miałem problem skoczyć. Ej, dobra, pauza. Ta muzyka jest taka dobra, ona jest taką nostalgią. Słuchajcie, mam dreszcz. Ja naprawdę mam dreszcz. To jest... Wow. Naprawdę uderza w serce, nie? Was również? Myślę, że was również tak samo musi być nostalgiczne, o ile znacie tą część, nie? Jeżeli ją graliście, bo tego... Ej, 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 odsuń się! Dobra. Jeszcze raz? Może przesadziłem trochę ze skupianiem się na rozmawianiu do was. Dobra, lecimy. Napieprzamy! Dobra, dostał. Dostał. Ej, fajny pomysł na małego bossa, nie? Takiego mini bossa, dobra. Nie wiem, czy nie będzie lepszym pomysłem spamić trochę. O! No nie wiem.
Okej, dostał. Nie no, spam jest <laughs> zajebistą taktyką. Trzeba spamić. O, jaj. Wow, stawka za przejazd riszką jest podwójna, gdy ktoś mnie ściga. Aha, fajnie. Zmusiłbym cię do zapłaty, gdybym nie był tak zmęczony. Na bok. Okej, to dzięki, że jesteś zmęczony. To chyba będzie teraz spadanie w dół, nie? No. Dobra, uciekamy. Ja nie będę czekał na niego, ja po prostu będę uciekał. On oddaje odgłosy lwa. Dziki jest. O! Dobra. To chyba znowu będzie. Nagle się pojawi u góry. <laughs> Zgadza się? Oj, zgadza się, oj, zgadza się. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. O, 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 o. Ej, to strasznie bliskie było. Nie! Ja chcę jeszcze raz. Umarliśmy, dobra, nie ma znaczenia, możemy jeszcze raz podejść. On się znowu będzie pojawiał? A czekajcie, nie, w drugą stronę. <laughs> No tak. Jak umarliśmy, to już nam nie szkoda, bo już jest śmierć zaliczona, nie? Hopla! O, i to kluczyk, ale fajnie, dobra, mamy to. Superowo, że to zrobiłem. Dobra, idziemy na dół. Pałka wodna. Naklejka znaczy się pałki wodnej. Ała. Stój, zniszczę tę krainę, jeśli mój syn do mnie nie wróci. Jest tylko jajkiem. Ale wkrótce się wykluje. Zdaje się, że zabrał go cesarz. Uratujesz moje jajko? Czy on ci porwał dziecko? Jasne, że ci pomogę. Tak się nie robi po prostu, no halo. A czy dziecko, no jajko, nie? On może sobie zjeść? Dobra, może lepiej ci faktycznie pomogę. Jak może smakować smocze jajo? Jak po prostu jajko? Nie wiem, możesz dać znać. Jeżeli wiecie. Czapka smoka! Yo! Okej, wszystkie naklejki mamy. To jest fajne. Ale nie mamy zaliczonej jakby, jak to zawsze nazywam, bezśmiertelności. No, że nie umarliśmy ani razu, nie? Dalej! Czy jak to w Ubuntu naprzód? Tak? <laughs> No teraz będziemy chyba ratowali jajo. Nawet jest na obrazku. Wyciąganie jaja. Mhm. I tutaj jest kolejny oczywiście bonusowy levelek. Dobra, no to wyciągamy jaja z postrasku, ta? No właśnie, żeby się nie strzaskało może przypadkiem. Fajne łączenie słów w metaforę. Dobra, dawaj level. Bo się nie mogę doczekać. Moje jajo jest w pałacu cesarza Saria. Chcę usmażyć ryż. <laughs> O nie. Ze smoczym jajem. Proszę, uzyskaj je dla mnie.
Poleciałem teraz z żartami o chińskiej kuchni i o jedzeniu kotów, ale to jest smok, więc może nie. Zresztą chyba nie wypada, prawda? Przepraszam. Dobra, idźmy przed siebie. Co my tutaj mamy? O! Dobra. Jak na nich? A, wiem co zrobić, dobra. Więc smok pragnie tylko tego wielkiego jaja, które udało mi się znaleźć na szczycie pałacu. Dobrze, jest ukryte w moim skarbcu. Oddaj je i dołącz... Aha, przeprosiny. Czyli ty je przypadkiem zabrałeś, ziomek. A on ci chce wioskę spalić. A! No nie! Nienawidzę życia, nienawidzę życia! Po co ci te ninja w tym pałacu? No nie powiem. Też bym chciał być nin... Ty może jest ninży? A czy na tym poziomie gry na pewno jeszcze nie. Będę ninją. Obiecuję wam! Zobaczycie, dotrzymam obietnicy. Tylko moja matka zna szyfr do skarbca, a poszła <laughs> na bingo, fajnie. Zajrzyj do środka. Ona wszędzie zostawia notatki. A, to jest szyfr, ta? Okej, czyli to jest zły szyfr. Dobra. Co my tu mamy? Matka mówi, że jeśli nie będę włączony, dojdzie do pandemonium. Ej, ale zajebisty żart. Pandemonium to jest taka mapa z Little Big Planet 1, która była w sekcji społeczności i została... Ej, ale zajebisty easter egg. W ogóle ziomek musi mieć mega zaszczyt, nie? Bo to stworzone przez jakiegoś, no kolesia, no powiedzmy randomowego, no. Fajne to jest, fajne. Chyba że to jest jakieś inne jeszcze znaczenie, ja po prostu jestem trochę upośledzony, nie znam się za bardzo na Japonii. A, to jest restart, rozumiem. Fajnie wykombinowany. Ale ja przyjmuję, że to jest, słuchajcie, easter egg, bo znam tą mapę, tak? Właśnie z Little Big Planet 1, świeżo zakończona seria. Okej, idziemy wyżej. O! Tygrys! Okej, mamy tygrysa. O! Pytanie, czy to jest wyznacznik?
Czekajcie, jak tam wejść? Czy to jest wyznacznik pierwszego, czy którego? No nie! Pytacie się, o co mi chodzi, bo dalej nie wiecie, bo mówię jak debil. Bo tam był szyfr na samym dole. I tygrys jest z której strony? Na lewo? Właśnie odchodzi, że najbardziej na lewo? Cholipka. Niech ta gra mi po prostu zezwoli zabrać sobie tę naklejkę. Dobra, czekajcie, tak. Tutaj. I hopla! Okej. Może zróbmy to jak inteligentne sackboye. O właśnie, w taki sposób. Ale jestem... No... Nie powiem tego, bo tak nie jest. Dobra, idziemy. Mamy tygrysa. I tu są strzałki, czekajcie. Ta strzałka... A, w taki sposób, dobra. No to tu jest tygrys. No to lecimy dalej. No wiem, że nie. Dobra, no to prawa strona. Ale soundtrack. Matka mówi, że pewnego dnia pojmę, jaki jest cel istnienia tej komnaty. Myśli, że to jakaś wskazówka? Komnata pełna zębów, słuchaj. Nie wiem, muszę zobaczyć, co za zwierzę tu się kryje. O! Teraz! Dobra, nakleja. Dobra, dawaj tego kwiata. O! Pana Soriota, jak tam się tak, jakoś tak się chyba nazywał, nie? Zdobyłem cię, kolego, mogę ci teraz się postawić w własnych poziomach. Uciekaj, kwiatek. O, on idzie tam. Cyk i cyk! O, ale wyleciałem do góry. Do widzenia. Dobra. Tam jest jakaś naklejka pandy. Tego, co widzieliśmy zresztą, ta? Dobra. Kwiatkiem. Tu jest wąż. Tu jest coś czerwonego, czyli chyba chodzi o węża. Dobra. Tu już wiem, co tutaj jest, ale i tak bardzo bym chciał naklejkę zdobyć. Weź mnie tego kwiata. O, minimalizacja gry. No uwielbiam. Ej, strasznie przedłużane to jest. Nie rozumiem, po co tak przedłużać. O! Wow! No nie spodziewałem się, że to może być wąż. Dobra, lecimy. Szkoda, że tego nie mogę wziąć ze sobą. To bym zabrał. <laughs> Lecimy na dół.
No tutaj co prawda już dużego wyboru nie ma. Na przykład tu co, smoki to będzie tyle? No ja nie mogę. Nie, dobra, robimy to, nie będę pomijać nic. Nic nie mam zamiaru pomijać, ale niezłe jaja. No dużo kombinacji nie było, no co by tu powiedzieć. Dobra. No to lewa strona i następnie prawa. Co to jest? A, nie! A! Naprawdę. <laughs> Ale przysiad zrobił. Matka powiedziała, że będzie zachwycona, jeśli kiedyś odłożę rzeczy na miejsce. A ja mam to robić za ciebie, kolego. Ja mam to robić za ciebie. Chyba cię suty drą. Przepraszam, ale naprawdę chyba, kolego, musisz się mocno podrapać. Tak wiesz, z pazurkiem. Dobra. Tam już nie mogę się dostać. Tam również nie mogę się dostać. Więc idziemy na lewo. A, tutaj, patrzcie. Tutaj na dole. No to myk na dół. O, ale wywaliło łańcuchem. No to jest większe trochę, co? Zgaduję, że tutaj. O, jest, czarny. Dobra, no to mam kolor czarny. Tutaj jest pomarańczowy, z tego co widzę. No nie rób se jaj, naprawdę. Dobra, <laughs> jakoś wykombinowałem. Jak wyjść z tego potrzasku. Pomarańczowy. Jeszcze czerwień, ta? O! Naklejeczka. Ale on... Nie, nie zrobi tego. Nie, dobra, nie zrobił. Jej, ta gitara elektryczna w tle. Mega mocarna. A, o, a, ała, aż mnie zakuło serce. Ej, czemu to mnie tak wystraszyło? Nie no, gorzej niż jakikolwiek horror. <laughs> Gry z dzieciństwa, naprawdę, najstraszniejsze są. Dobra, idziemy w dół. Nie, let's do. No. Nie tędy się składa, że chyba nie tędy raczej. Ała, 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 o dawaj! Ej, jaja se robisz, kolego. O, dawaj to! No wiem, że ja bezczelnie próbowałem ci tam wejść trochę w paradę. No ale słuchaj. Nic ci nie powiem. Dobra. Tutaj trzeba zrobić. Że tak powiem. Zdobyć po prostu jetpack lepszy i spadamy dalej. Tutaj na dole była naklejka ta.
Jakoś ją trzeba zdobyć. O tym się jeszcze przekonamy w jaki sposób, ale chyba nie teraz. Szybko! Dobra. Przycisk. O! Kaczka. Dobra. A bardziej łabędź? Nieważne co to jest. W każdym bądź razie ja wiem, bo już to zrobiłem. Spadamy stąd. Matka mówi dziesiątki, dziesiątki, dziesiątki. Ale nie wiem, co dziesiątki mają w tym wspólnego. No trafi samą dziesiątkę, nie? No jak możesz nie rozumieć? Słuchaj kolego, ty się tam zajmij lepiej sztukami walki tymi swoimi samurajowymi, tak? To jest samurajem, dobrze pamiętam? Przestań jak A, nic się nie dzieje, dobra. Myślenie lepiej zostaw innym ludziom, takim jak ja, które nie lepiej to może wychodzi, ale lepiej już tobie. O! I teraz! Ej, to było dosłownie przypadkiem, nie? Enter! Ale jestem świetny, dobra, mamy smoka. No to też wiemy. To też już wiedzieliśmy. Więc spadamy po nasze jajo! Ała. A, no. Do widzenia. Dobra, bierzemy sobie jajucho. Ale ono jest duże i minimalizuje mi grę. Ciekawe, czy mamy 100% baniek. Proszę. Hurra, mój drugi syn! Drogi syn! Gdy... O nie, naklejki już nie zdobędę. Fajnie. Gdy się wykluje, nazwę go po tobie. Szmatko smok. <laughs> Ale głupie. O, podrzuć się gdzieś? Tak, podrzuć mnie. Ale najpierw może dałbyś mi tą naklejkę. Ho! No nie będzie 100%. Oj, Sackboy jest zły. O, jest bardzo zły. Spójrzcie tylko na niego. O tak, bardzo zły Sackboy. Ja po tą naklejkę wrócę. Naprawdę, ja po nią wrócę. Czekajcie moment. <laughs> Dobra, więc jak to było? Z tego, co mi się wydaje, w mojej pamięci, ale jestem mistrzem. To było chyba lew, ta cała łabędź, ten cały łabędź, tak? Tutaj będzie smok.
Tutaj będzie ten wąż. Patrzcie, jaki będę świetny. Ja na pewno dobrze pamiętam. Jestem pewny tego. Enter. Ej, naprawdę, myślałem, że nie pamiętałem. Dobra. Idziemy sobie bez jajca. Ciekawe, czy nas przepuści, nie? Da się wygrać bez jajca? Nie da się. Dobra, jeden mu przyniesie jajucho. Wow, ale świetnie! To będzie naprawdę doskonały poziom do speedrunowania. O, minimalizuje mi grę oczywiście. Świetnie. To będzie jeden chyba z najkrótszych odcinków, 20 minut tylko, nie? Proszę bardzo, smoku. Wow! Zobaczymy, jakie będą nagrody za wór, tak? O, i ja ani razu nie umarłem. Jakieś materiały? O, fajne. Krawat i kokardka. Fajnie, fajnie. Ubrania. O, i materiały. No i jajo, to jest najważniejsze. Aż się uśmiechnę. Ale są przerażająco wygląda ten sackboy, jak się uśmiecha. Naprawdę. Nie uśmiechaj się może, sackboy, nie uśmiechaj się do mnie. Dalej. Teraz będzie chyba już następny poziom. Poziom... O, no można nawet zobaczyć. Gina. Tak. Zuchwała małpa. Zacięło mi grę. Nie działa mi nic. Nic nie mogę zrobić, gra się zepsuła. Dobra, więc ja wam dziękuję za oglądanie. W następnym odcinku widzimy się u Gina. Zresztą, nie wiem, mam nadzieję, że to się zapisało wszystko, bo będę płakać. Zostawcie oczywiście jakąś ocenę, subskrypcję bądź komentarz. Byłbym naprawdę wdzięczny. Jeżeli to zrobiliście, to dziękuję bardzo. I oczekujcie na następny odcinek, gdzie będziemy się droczyć z małpą. I to będzie już odcinek, gdzie wezmę pod uwagę to, czy robić poziomy, chociaż już mamy dużo w tyle tych poziomów. Nie, wiecie, robimy osobne odcinki na nie. Tak jak to było zawsze robione. Więc no może kliknę coś takiego? Nie działa. Dziękuję wam za oglądanie, do zobaczenia, no i cześć, no i papa. A ja teraz zobaczę, czy będę płakał w poduszkę, nie? Bo nie wiem, czy się zapisało. Do zobaczenia, no i cześć.